Normalne polskie wesele, godzina 17.
To co, szanowni państwo i moja małżonko, może byśmy coś sobie przekąsili.
Wyhamuj, Zbyszek. Wyhamuj.
Graża, ale ja jeszcze nawet nie ruszyłem.
Ale ludzie patrzą. Ludzie patrzą. Wyhamuj. Wyhamuj.
Ja też bym coś przekąsił.
W ojca wieku to można jedynie przekąsić koszyk tabletek na rano. Ewentualnie na wieczór. A właśnie, brał ojciec dzisiaj tabletki?
Po cholerę ci moje serwetki, Graża.
Heniu, czy tobie już na uszy padło? Grażyna pytała, czy zmieniłeś przed weselem skarpetki.
Ty jesteś głupia, jak ty myślisz, że na weselu będą ci potrzebne kreski.
Polej Zbyszkowi i Grażynce.
Ja mu za tego Passata już w życiu ręki nie podam.
Normalne polskie wesele, godzina 21.
Kocham cię, Zbyszek.
Strasznie cię szanuję, Andrzej. Ja ciebie szanuję za tą naszą miłość.
Wyhamuj, Zbyszek. Wyhamuj.
Zbyszek? Zbyszek? Zbyszek to ja jestem dla kolegów z pracy, a dla siebie pan Zbigniew.
Ale jej dogadałeś, Zibi.
Moja krew! Moja krew!
Nie byłabym taka pewna.
Grażynko, napij się razem z nami, pozwalam ci.
Dopóki dzieci nie będą spały, niczego nie będę piła.
A ja, jeżeli pan pozwoli, owszem. Z przyjemnością.
No i zobacz, taka małżonka, no, co się na weselu nie napije, ręce opadają.
Gdyby tobie tylko ręce opadały, to by było pół biedy.
To co? Za Zbyszka, żeby mu się podniósł jak Feniks z popiołów. Ach. Halina, niestety moja żono, weź mnie obsłuż i nalej mnie tego soku.
To nie jest sok, to jest wino.
To mówię, nalej mnie z łaski tego soku.
Twoje picie na weselu jest jak wyjazd naszej kadry na mundial, to się nie może dobrze skończyć.
Dziękuję ci serdecznie. Jakie kwaśne.
Uwaga! Przeprowadzę chemiczny proces uzdatniania wina do picia. Gustym aperitifem.
Poezja. Poezja. Zobacz, Zbyszek, jak kropelki krystalicznie czystej wódki, długo leżakowanej na południowych regałach, osadzają się na ściankach tego kieliszka.
Ja nie wiedziałem, że ty masz w sobie takiego wewnętrznego wieszcza.
Ja też nie wiedziałem, dopóki mi nie uzdatniłeś.
Tak to ci od razu rosół uzdatnię.
Wyhamuj, Zbyszek! Wyhamuj! Zbyszek, a czy ty byś mi mógł pomóc w transporcie?
A że jesteśmy na weselu, zostaw pracę, bawimy się, o pracy będziemy gadać później, a ty mnie o jakimś transporcie.
Miałem na myśli transport organicznego związku płynnego C2H5OH z butelki szklanej pojemności 500 ml poprzez kieliszek pojemności 25 ml do wewnątrz organizmu ludzkiego.
Nie wiem, jak ty to zrobiłeś, ale mnie namówiłeś.
Nie rozumiem, jak można mówić tylko o alkoholu.
I masz to szczęście, że Pan Bóg od rozumienia dał ci mnie.
Ale Grażynko, ksiądz miał dzisiaj takie wspaniałe kazanie, takie wyjątkowo życiowe o rodzinie.
Ma trójkę dzieci, to chyba wie, jak jest.
Kto bogatemu zabroni? To co? Po szklaneczce i na rusztowaneczko pojedziemy może?
Dość. Dość tego chlania. Dość mówię. Albo przestajesz pić, albo jutro wyprowadzam się z domu.
Halina. Halinka, możesz mnie to dać na piśmie?
Ja nawet opłacę notariusza.
Mogę ci dodać na piśmie, ale następną ratę za Passata płacisz ty sam.
Mnie to już się w zasadzie nie chciało pić.
Na pewno nie moja krew. Na pewno nie moja krew.
Tym razem trafiłeś.
Szwagier, ja siebie nie zostawię, ja jestem honorowy Polak i się zachowam po koleżeńsku.
Przestaniesz pić razem ze mną?
Nie będę pił za siebie i za ciebie.
Halina ma rację. Dosyć tego chamstwa, warcholstwa, pijactwa i wstydu. Jeśli jeszcze raz twoja ręka dotknie dzisiaj kieliszka, to jutro odłączam.
Nie zamykaj mi mojego okna na świat.
Postanowione. Paluszek, kieliszeczek, satelitka, kaput.
Można? Można?
Na moich oczach dobro wygrało ze złem. Halina, ja chciałem ci coś powiedzieć.
Teraz chciałeś mnie przeprosić.
Chciałem ci powiedzieć, że kiedyś jeździło się tylko PKS-em i tak było dobrze. Chcesz, to się jest tym Passatem. Zdrowie.
O, halo? Tak? Już? Spokojnie? No tak, no to do zobaczenia, no. Dzieci zasnęły, to ja może też po symbolicznym kieliszeczku.
Normalne polskie wesele, godzina 1 w nocy.
Andrzej, ty się może gorzej poszłeś?
Ciśnienie niskie to Andrzeja zmogło. Ale my chyba jeszcze możemy się czegoś napić. Siostra, ja się z tobą zawsze napiję.
Błagam cię, Grażyna, wyhamuj.
Nie będziesz mi życia meblował. Na to do domu. Spać, a rano dzieciom śniadanie zrobić. I co? Ze mną się nie napijesz? Ze mną? Ze swoją mama żonką? Ale pyszny soszek.
Grażyna, ja już nie mam siły.
Jakie nie mam siły, w twoim stanie Durczok zajechałby na Chorwację.